Mówią, że damska torebka to zaginiona Atlantyda. A co pani nosi w swojej torebce?
Ja mam wszystko. Ostatnio, jak byliśmy w trasie, to wyciągnęłam nawet jakiś klucz do jakichś śrub specjalnych. Nie wiem, skąd on się tam znalazł, ale prawdopodobnie gdzieś grzebałam w bagażniku, włożyłam go do torebki, a potem szukając szminki nagle wyjęłam ten klucz i wszyscy byli zdziwieni, także moja torebka idealnie to zdanie opisała moją torebkę, jest tam po prostu bałagan.
A czy w torebce znajdzie się coś do stylizacji włosów w pani torebce?
Tak, ja lubię mieć taki mały spray do włosów. Moje włosy się kręcą bardzo, więc, ale są takie właśnie niesforne, że jak jest trochę wilgotno czy coś, to już robi się z tego nie wiadomo co, więc zawsze muszę mieć ten spray, żeby je tak uformować. Także taki mini spray zawsze się znajduje.
Ostatnio nawet na swoim blogu miałam taki konkurs, co noszę w swojej torebce. Noszę wszystko. Przede wszystkim wizytówkę, portfel, dokumenty, bardzo dużo kosmetyków, ojejku, rzeczy dzieci, które nawet skarpetki ostatnio zauważyłam w swojej torebce swojego syna. W mojej torebce jest wieczny bałagan.
Wspomniała pani o kosmetykach, a znajdzie się tam coś do stylizacji włosów?
Do stylizacji włosów? U mnie raczej nie, ale szczotkę do włosów zawsze mam w torebce. Dzisiaj też oczywiście, ale do stylizacji nie, no bez przesady.
Potrzebne rzeczy, niepotrzebne rzeczy, papierki, jedzenie, <laughs> tak, kosmetyki, perfumy.
Powiedziała pani kosmetyki, a czy znajdzie się coś do stylizacji włosów?
Do stylizacji włosów? Czasem mały lakier do włosów, jeżeli jest potrzebny, ale tak to nie, zaskoczyłaś mnie.
A najdziwniejsza rzecz, jaką pani znalazła w swojej torebce?
Widelec.